Cześć Wam! Dzisiaj będzie odcinek o tym, jak przeszłam od tego do tego, czyli GLOWDOWN moich notatek. Ogólnie na YouTubie jest teraz taki trend glow up, gdzie dziewczyny pokazują, jak one nie wypiękniały, jak o siebie nie zadbały i tak dalej. I ja, słuchajcie, przeniosłam to na swoje notatki. I pomyślałam, że moje notatki przeszły jakąś ogromną deewolucję i totalny GLOWDOWN. Przedstawię Wam dzisiaj kilka Iz. Iza z 2018 roku notowała tylko na papierze i poświęcała na to ogrom czasu. Była to w sumie jedyna dostępna mi metoda efektywnej nauki, oprócz może Pomodoro. Dalej była Iza na pierwszym roku studiów, która odkryła iPada i robiła wszystkie swoje notatki na iPadzie. A teraz jest Iza z teraźniejszości, która naczytała się badań naukowych, które mówią, że notowanie wcale nie jest takie efektywne. W ogóle przygotuję cały filmik dla Was właśnie w tym temacie. Jeżeli uda mi się już go wstawić, to gdzieś tutaj pojawi się link. Ale ogólnie notowanie, jak się okazuje, nie jest takie efektywne i ja staram się to brać pod uwagę notując. Jak teraz ja notuję? Używam laptopa i aplikacji Notion i jakieś 10% notatek robię cały czas na iPadzie, bo sprawia mi to ogrom przyjemności. Ogólnie zaraz pokażę Wam Izy na przestrzeni lat, jak się zmieniały i kim były i jak moje notowanie zmieniało się na przestrzeni lat. Ale chciałam Wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, o pewnym trendzie, który pojawia się na YouTubie i ja myślę, że mój filmik się w ten trend właśnie wpisuje. Ten trend polega na tym, że właśnie odchodzimy w ogóle od notowania. I na YouTubie pojawiają się filmiki z tytułami Jestem studentem medycyny i nie robię w ogóle notatek. Dlaczego nie powinieneś robić ładnych notatek? Przestałam notować. Coś takiego. I myślę, że to łączy się właśnie z tym, że wszyscy ogarnęli się, że szkoda trochę czasu na godziny notowania, bo tak naprawdę nie wiadomo, ile nam potem z tego zostaje w głowie. Dobra, ale przejdźmy do Izy z 2018 roku, która zaraz Wam się przedstawi. Cześć, tu Iza z 2018 roku. Słuchajcie, w 2018 roku miałam prostsze, dłuższe włosy. Nie ogarniałam wtedy, że one się kręcą. Nie wiedziałam, kim będę, nie wiedziałam, na jakich studiach będę. Wielu rzeczy nie wiedziałam w ogóle o świecie. Ale byłam bardzo ambitna i bardzo pracowita. I słuchajcie, bardzo, bardzo dużo się uczyłam i bardzo dużo notowałam. Tak właściwie notowanie było jedyną metodą efektywnej nauki, która była mi wtedy dostępna, być może oprócz Pomodoro. I wszystkie swoje notatki robiłam wtedy na papierze. Nie wiem, jak to teraz wygląda, ale w tamtych czasach, w 2018 roku, nikt nie nosił do liceum laptopów czy iPadów. Wszyscy notowaliśmy w zeszytach. Swoją drogą ciekawa jestem, jak to teraz wygląda. W sensie teraz mamy pandemię i tak, wiecie, lekcje online. Ale ciekawa jestem, czy to się zmieni i czy będzie tak, że kiedyś w liceum będzie można przyjść sobie z iPadem albo właśnie z laptopem. W każdym razie moje notatki wyglądały bardzo, bardzo dobrze, bo poświęcałam na nie mnóstwo czasu. I w ogóle myślę, że wtedy byłam taka oczarowana studigramami i zaczynałam wtedy swoje konto na Instagramie prowadzić, związane właśnie z nauką i myślę, że zachłysnęłam się tymi ładnymi notatkami. Moje notatki wyglądały, słuchajcie, wtedy tak.
Czy wy to sobie wyobrażacie? Ja nie wiem, jak ja mogłam robić takie notatki, słuchajcie. To jest dla mnie teraz chore, jak ja sobie o tym myślę. Oczywiście nie wszystkie moje notatki wyglądały w ten sposób. Zastanawiałam się, jak zrobić, jaką czcionkę zrobić, jaką długość długopisu dobrać. W ogóle kolekcjonowałam wtedy takie kolorowe długopisy, właśnie te mindlinery, jakieś stabilo, to się chyba tak mówi. I naprawdę byłam cała taka w tym temacie notowania i wiecie, podkreślania kolorów, dobierania kolorów. Rysowałam tutaj, szkicowałam jakieś ryby, jakieś oczy. Robiłam sobie takie osie czasu rozwojowe zwierząt. Czy to było efektywne? Nie do końca, w sensie myślę, że w jakimś stopniu tak, bo sprawiało mi to przyjemność, a im przyjemniejsza nauka, tym lepiej. Po drugie, spędzałam więcej czasu z danym tematem, więc lepiej zapamiętywałam. Mapy myśli pozwalały mi układać sobie to wszystko w głowie, ale jednak uważam, że zmarnowałam <laughs> bardzo dużo czasu na rysowanie właśnie tego wszystkiego, jakichś żabek, oczu, nie wiem, rybek, no naprawdę bardzo dużo tego było. W ogóle pamiętam, że tutaj, dokładnie na tej ścianie, dlatego też dzisiaj nagrywam tutaj ten filmik, zrobiłam właśnie cały taki miałam tutaj cały taką roślinę. Zaraz może dajcie mi sekundkę, to jakoś to tutaj przyczepię. No słuchajcie, przenieśliśmy się właśnie do 2018 roku, bo dokładnie wyglądała tak moja ściana w 2018 roku. Po prostu, wiecie, namalowałam to wszystko akwarelami. Czy akurat z tej notatki, szczerze mówiąc, uważam, że to jest najgorsza notatka, jaką zrobiłam w życiu, bo to jest po prostu jeden do jednego przepisany podręcznik z nowej ery. Jakby ja, wiecie, nic tu nie przerobiłam w moim mózgu, w ogóle nie myślałam o tym, tylko świetnie się bawiłam, rysując drzewko. To było tak bez sensu, ale ładnie wygląda, więc wiecie. Brawo Iza, brawo Iza z 2018 roku. <laughs> Dobra, słuchajcie, tak to właśnie wyglądało. Przejdźmy do Izy z pierwszego roku studiów. <laughs> Iza na pierwszym roku studiów. Na pierwszym roku studiów byłam w ogóle taka, wiecie, zachłyśnięta tym, że idę na uniwersytet, że będę studiowała psychologię. Na pewno nie miałam tego na ścianie, więc musimy to zdjąć. Na pierwszym roku kupiłam sobie iPada i odkryłam cały nowy świat notowania odręcznego na iPadzie. I myślę, że byłam wtedy zachłyśnięta bardzo youtuberami, którzy właśnie pokazywali, jak notują na iPadzie. To był taki bardzo, bardzo rosnący wtedy trend i ja naprawdę się na to złapałam. I byłam jedną z pierwszych osób, jak nie pierwszą chyba, która notowała właśnie u mnie na uniwersytecie, w sensie u mnie na roku na iPadzie. I słuchajcie, robiłam notatki, które były znowu takie, wiecie, bardzo piękne, angażujące. Notowałam wtedy wszystko w GoodNotes i absolutnie 100% moich notatek robiłam właśnie na iPadzie. I teraz tak, nie wszystkie moje notatki wyglądały jak na przykład te, bo po prostu nie miałam na to czasu. Te raczej robiłam w domu, po zajęciach, kiedy właśnie chciałam się czegoś już nauczyć. Raczej na wykładach, na uniwersytecie notowałam wszystko czarnym długopisem, po prostu wiecie, tak jakbym pisała na kartce, tylko że robiłam to na iPadzie.
I teraz tak, zadajmy sobie znowu to pytanie. Czy to było dobre? Czy to było efektywne? Słuchajcie, no nie do końca, bo bardzo często nie nadążałam z pisaniem. Wiecie, chciałam zmieniać kolory. W sensie, myślę, że iPad odkrył przede mną taki cały nowy świat, nie wiem, nieskończoności kolorów, tego, że łatwo jest na przykład, nie wiem, narysować prostą kreskę na iPadzie. Jakby dużo rzeczy było łatwiejszych, ale jednak cały czas miałam takie nastawienie, że te notatki im ładniejsze, tym lepiej. Czyli wiecie, przeklejałam sobie jakieś obrazki, dorysowywałam obrazki, zmieniałam kolory, robiłam całe palety kolorów, które do siebie pasują i potem notowałam tylko w tych kolorach. Totalnie byłam zakręcona w tym temacie znowu. I słuchajcie, to nie było znowu efektywne. W sensie to miało swój urok, bo sprawiało mi przyjemność. Nauka musi być przyjemna, więc to fajnie, brawo Iza z 2019 roku, ale cała reszta jakby wydaje mi się, że za duży jest hype wokół tego wszystkiego i myślę, że coraz więcej właśnie osób też odchodzi od notowania na iPadzie, bo po prostu to jest czasochłonne. Pamiętam też, że na pierwszym roku studiów, przed egzaminami, przed pierwszą sesją egzaminacyjną i tak notowałam na papierze, bo po prostu to było coś, co było mi znane, czułam się w tym komfortowo i wiecie, czułam, że panuję nad tym wszystkim, więc i tak notowałam na papierze. Dobra, słuchajcie, myślę, że to wszystko, jakby tam był tylko iPad na tych pierwszych studiach i to było jedyne, czego używałam. Przejdźmy teraz do Izy teraźniejszej. Hej, jak dobrze znowu być sobą. <laughs> Słuchajcie, dotarliśmy do Izy teraźniejszej. Mam prawie 22 lata. Studiuję psychologię, kończę, jestem w połowie trzeciego roku. Słuchajcie, mam Instagrama, na którym radzę ludziom, jak się uczyć. W sensie mówię bardziej o tym, jak ja uczę się efektywnie. Myślę, że jeżeli chodzi o efektywną naukę, to naprawdę przeczytałam bardzo dużo badań, obejrzałam już wszystko, co było do obejrzenia na YouTubie, więc naprawdę Iza z teraz doszła do wniosku, że po pierwsze, notowanie na papierze w klasie maturalnej było bez sensu. Po drugie, notowanie na iPadzie na pierwszym roku studiów też było bez sensu. I Iza teraz wszystkie swoje notatki, a właściwie 90% notatek, robi w Notion. Dobra, będę już mówić o sobie w pierwszej osobie, będzie nam łatwiej. I słuchajcie, faktycznie odkryłam aplikację Notion, która, uwaga, nie odkrywa żadnej tutaj, nie wiem, żadnego nowego świata. To jest po prostu notowanie na laptopie, takie jakbyście na przykład notowali w Wordzie. I teraz ja naprawdę myślę, że youtuberzy i w ogóle osoby, które właśnie zajmują się efektywną nauką, dochodzą do momentu, w którym musimy się przeprosić ze wszystkimi osobami, które od samego początku notowały po prostu na laptopie. Bo wiecie, wtedy to było takie, że o, ja mam iPada i tutaj robię sobie taki tytuł, tutaj mogę używać takiego koloru, takiego koloru, a człowiek obok siedział, notował w Wordzie i był taki: Aha, a ja mam po prostu czarny tekst na białej kartce. Chodzi mi o to, że ci ludzie od samego początku mieli rację, bo naprawdę notatki teraz są dla mnie środkiem do celu, a nie celem same w sobie. I ja naprawdę w moim Notion, tam wiecie, tam macie 3 tytuły do wyboru, 2 czcionki i chyba 5 kolorów. I nie ma żadnej możliwości sprawienia, że te notatki są fajne. To, co jest tam super, to to, że można przeklejać sobie linki do różnych stron. I to na iPadzie nie do końca działa moim zdaniem w fajny sposób. Na papierze to jest absolutnie niemożliwe. A ja teraz jak się uczę, to używam bardzo wielu źródeł. I wiecie, linkuję sobie Wikipedię, filmy na YouTubie, blogi, strony internetowe i to naprawdę moje uczenie teraz jest takie, wiecie, linkujące, że czytam to z tego, to z tamtego i potem w Notion mam to wszystko zebrane i mogę do tego wrócić w każdym momencie. I ta nauka teraz moja jest taka bardzo interaktywna. Nie jest tak, że po prostu zapisuję sobie, wiecie, wszystko, tylko robię link do danego artykułu i jeżeli chcę, to wracam do całego artykułu. I to jest mega fajne. Uwaga, gorące pytanie. Czy przestałam używać iPada? Nie przestałam, słuchajcie, to jest sprzęt, który nadal używam. W ogóle zrobię dla Was filmik o tym, czy kupić iPada, czy laptopa na studiach. Moim zdaniem laptopa jednak, laptopa. Ale iPada nadal używam, bo cały czas robię na nim notatki takie, które są ważniejsze z jakiegoś tematu, czyli na przykład notatki, które wiem, że przydadzą mi się na całe lata, tak jak na przykład w tym roku robiłam notatki w Notion z psychometrii i zrobiłam jedną notatkę na iPadzie, taką fajniejszą, trochę właśnie taką powiedzmy starodawną, jeżeli chodzi o dawne Izy, z rzetelności, bo rzetelność to jest bardzo ważny temat na psychologii i po prostu wiem, że to mi się przyda na lata. I tak właśnie teraz wygląda mój flow, jeżeli chodzi o notowanie. Większość moich notatek, powiedzmy 90%, robię w Notion. Po prostu wiecie, białe tło, czarny tekst, tyle. I 10% to są takie notatki właśnie, które są trochę bardziej fancy, które po prostu sprawiają mi przyjemność, bo ja naprawdę, słuchajcie, uważam, że notowanie na iPadzie po prostu to jest fun. Naprawdę to jest fajne, możecie sobie, wiecie, pomazać, kreatywnie zrobić mapę myśli. Mapę myśli cały czas robię na iPadzie i czytam PDF-y. Dlatego to jest też taki duża część mojej nauki, bo bardzo dużo czytam podręczników właśnie na iPadzie i wtedy od razu sobie podkreślam. Wszystkie podkreślenia robię na iPadzie. No i co? Słuchajcie, myślę, że to wszystko. Myślę, że output tego wideo byłby taki, żeby nie dać się złapać na te wszystkie studygramowe triki i tak dalej, bo wiecie, jak pokazać na Instagramie w fajny sposób, że robicie active recall? Nie, jakby stoicie i powtarzacie sobie w głowie. Dużo łatwiej jest po prostu pokazać piękną notatkę, nad którą ktoś pracował kilka godzin, jest obrazek, są kolory i tak dalej. Więc wiecie, to wszystko jest <laughs> biznes na tym Instagramie. I ja nie obwiniam, wiecie, twórców, bo ja też stawiam zdjęcia notatek, bo po prostu je robiłam. Ale wiecie, po prostu z głową. I myślę też jedna bardzo ważna myśl na sam koniec. Coś, co będę powtarzała Wam jeszcze trylion razy.
Personalizacja. Jeśli Wy wiecie, że dla Was notowanie na iPadzie jest super, to w ogóle chrzańcie wszystko to, co ja dzisiaj powiedziałam i notujcie na iPadzie. Jeśli od początku notowaliście w Wordzie i to Wam się sprawdza, to w ogóle wiecie, należycie do tych osób, którym ja bym chciała teraz uścisnąć rękę i powiedzieć gratuluję, po prostu wyprzedziliście przyszłość, ustawiliście trendy. <laughs> Więc też super. Jeżeli lubicie notować w zeszycie i to Wam wystarcza, super, notujcie w zeszycie. Personalizacja i wiecie, statystyki i te badania naukowe, one odnoszą się do ogółu populacji i zawsze będą jakieś wyjątki, którym po prostu będzie sprawdzało się coś innego. Dobra, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Możecie mi powiedzieć, w jakim miejscu Wy teraz jesteście, powiedzmy, jaką Izą jesteście, na jakim etapie rozwoju, jeżeli chodzi o notatki. Ja jestem hiper ciekawa. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!